Następny mecz. Wszyscy oczekują spotkania sobotniego z Polpharmą Starogard Gdański. Gramy ten mecz na wyjeździe. Słucham pytań.
Panie trenerze, czy to dobrze, czy to źle, że z Polpharmą graliśmy 3 razy przed sezonem? Teraz dla tego pojedynku.
Nie, myślę, że dobrze. Sorry, I think that is good. <laughs>
Dlatego, że znamy ich, czy jaka jest analiza?
One game we have easy, easy game, the first game, let's say. The other game we have as a lesson. And the third game, we just saw that if we wanted to win against them, we have to fight.
To jest tak, pierwszy mecz skończył się naszym bardzo łatwym zwycięstwem, drugi mecz skończył się naszą porażką w kiepskim stylu, a trzeci mecz pokazał, że jeżeli chcemy z nimi wygrać, po prostu musimy z nimi walczyć.
I oglądał pan tą drużynę teraz już w sezonie na wideo. Ona mocno się zmieniła od czasu okresu przygotowawczego?
Not so much, not so much.
Niedużo.
Zagraliście, wygraliście mecz z Rosą Radom. Polpharma wydaje się trochę silniejszym rywalem. Jak wobec tego zafunkcjonuje zespół? Jak się trenerowi wydaje? Słupski zespół.
We play against Rosa. Right now we play Polpharma, which seems to be a better team than was Rosa. How you think how our team will function in this game? Still make the progress?
We are trying to make a progress in the every practice, so I think that this game with Rosa shows that we are going forward, not stay in the same place or going back, or we are in some misunderstanding what we are doing. And I think that in every game we will go just forward, forward and forward. I hope as a coach this way that is going to be.
Uważam, że również na treningach, tak samo jak w meczu, na każdym treningu robimy krok do przodu, robimy progres. Tak samo ten mecz z Rosą pokazał, że jednak robimy jakiś progres, nie stoimy w miejscu, to na pewno jest zauważalne i po to gramy i trenujemy, żeby cały czas posuwać się do przodu i że to, co wykonujemy na treningach, to, co do tej pory było wykonane, nie idzie w próżnię, tylko cały czas idziemy po to, żeby posuwać się do przodu.
Każdy trener musi sobie zakładać jakieś cele. To na jakim poziomie w obronie zatrzymamy Polpharmę w sobotnim meczu?
Every single coach needs to make some goals for the game. What kind of score you think we are able to stop Polpharma? How many points they can?
For me as a coach, for the satisfaction is in the defense points 65. So we are going to play in this way.
Jak to zrobić?
How to make? <laughs>
Walczyć. Fight.
A jak wymusić na zawodnikach, żeby zatrzymali na takim poziomie? To też do trenera należy.
I know the defense again is, this is individual defense and this is team defense. When sometimes you are not ready to play or you are not able to play individual defense because the basketball like this is, some players are really strong individually, so you need team defense to help. The team must understand you, sometimes. And for this team defense, this is, you need just simply you need a time and understanding again among 10 people, 12 people for sure who are on the court. And this is not so easy to do at the beginning. But day after day, day after day, we're trying to find, this understanding each between other.
To jest tak, że obrona najpierw zaczyna się od obrony indywidualnej, później przechodzi się do zespołowej. Są czasami sytuacje na tym poziomie, że przychodzi zawodnik silniejszy, lepiej wyszkolony i w tym momencie wchodzi obrona z indywidualnej, przechodzimy na obronę zespołową. No, obrona zespołowa polega na zrozumieniu się 12 zawodników, którzy są w drużynie i my właśnie próbujemy rozumieć siebie coraz lepiej, tak samo właśnie cały czas robić ten progres, żeby ta obrona była na jak najlepszym poziomie z każdym treningiem, z każdym meczem, żeby było to zrozumienie, które jest tak ważne w tym elemencie gry.
Czy to Ben McCaley będzie osobą, na której będzie musiała się skupić najbardziej nasza obrona? Jakie trener ma pomysły na to, żeby go zatrzymać? Bo nawet w tych spotkaniach sparingowych mieliśmy z tym spory problem. No i jak widać, to jest zawodnik ofensywnie bardzo wszechstronny i trudny do zatrzymania.
Maybe we'll try to make him to work much more in a defense, to be not so aggressive in the offense.
Jednym z sposobów wymusić na nim większe zaangażowanie w defensie, wtedy również spada jego mobilność w ataku.
Z jakich stron jeszcze będzie grozić Czarnym najwięcej od strony Polpharmy?
Well, they have, like we lost the second game, they start all the games they starting with a good shooting three-pointers. I think it's very dangerous. I think from their team we have to stop those things, and Majewski and Mirkovic, when they are feel free, they can make those 2, 3 three-pointers in a game. Everybody 3 three-pointers, and we have 10 three-pointers in a game, and it's already difficult. Yeah, I think that we must eliminate those easy, easy three-point shots of this team.
No, jednym z takich elementów są na pewno ich rzuty za 3 punkty. Zawsze zaczynają mecz trafiając te trójki. Majewski na przykład i Mirkowicz mogą dodatkowo rzucić jeszcze w trakcie meczu po 2-3 rzuty celne, co na pewno im pomaga w późniejszej fazie meczu i to jest jednym z elementów, który musimy u nich wyeliminować, żeby tych łatwych rzutów za 3 nie oddawali.
Czy Zbigniew Białek jest jakimś zagrożeniem?
One of them, yeah.
Jednym z nich.
Okay.
Mateusz, czy po tej pierwszej wygranej z Rosą pojawiła się w zespole większa pewność siebie? Czujecie się lepiej na boisku?
Myślę, że tak, że każdy poczuł się lepiej. Wygraliśmy nie jako jednostki, wygraliśmy jako drużyna, mieliśmy asysty, dobrze zagraliśmy w defensie, końcówka była nerwowa. Rosa Radom nas doszła, my potrafiliśmy ich zatrzymać, pokazać się z lepszej strony. Myślę, że to dla każdego lepiej zadziałało i to będzie owocować w przyszłości.
Czy to pierwsze trzy mecze, ty jesteś zadowolony ze swojej postawy?
Mogę przyznać szczerze, że nie, na pewno nie czułem się dość dobrze. <clears throat> Może to jest, przyczyną jest to, że na początku miałem jakieś małe, takie niegroźne kontuzje, które przeszkadzały mi w treningach, ale teraz na treningach, często zostaję po treningach, żeby to wszystko nadrobić i czuję się coraz lepiej.
Jak jest z tym poziomem? Bo przyszedłeś mimo wszystko z pierwszej ligi, chociaż zespołu, który awansował. I czujesz, że rzeczy, które potrafiłeś, które umiesz, teraz nie zawsze się sprawdzają w meczach?
Na pewno poziom jest inny niż w pierwszej lidze. W Ekstraklasie się gra bardziej siłowo. Trzeba bardziej myśleć na boisku, rozumieć się drużynowo. Tu nie wygrywają jednostki, tylko właśnie drużyna. Ale myślę, że nie, że potrafię się przestawić i pokazać się z jak najlepszej strony.
A obserwujesz, nie wiem, głosy, które się pojawiają w necie, że jesteś jednym z największych rozczarowań, że ludzie się spodziewali więcej po tobie, jako byłym bardzo dobrym zawodniku. Cały czas uważam, że takim jesteś, tylko że te pierwsze trzy mecze na razie tego do końca nie pokazują.
Nie, nie czytam komentarzy ani blogów w internecie, kto co mówi o mojej osobie. Jesteśmy tutaj całą drużyną, mam sztab trenerski, z którymi mogę porozmawiać i oni mi dają jak najlepsze rady.
A to nie jest tak, że jak ci słabiej troszkę idzie w ataku, nie wychodzą te rzuty czy te wejścia pod kosz, to jednak bardziej skupiasz się na obronie, no bo z tego, co zaobserwowałem, jesteś chyba najagresywniej broniącym zawodnikiem w tym zespole.
No tak, jeżeli są mecze, w których nie wychodzi ci atak, nie możesz wejść dobrze w mecz, nie jesteś skuteczny, to wtedy starasz się dać jak najwięcej od siebie dla drużyny w obronie, w innych elementach gry po prostu.
Przed meczem z Rosą Radom byłeś zawodnikiem, który pod względem minut przebywania na parkiecie w tych dwóch pierwszych meczach był drugim w zespole. Grałeś dużo, grałeś 58 minut na te dwa spotkania. Z Rosą zagrałeś już zdecydowanie mniej. Jakoś cię to zabolało, taki przeskok, czy zrozumiałeś, że tak musi być, czy to jakaś kara?
Czy to chyba faule?
Zresztą faule też, ale to...
No, faule też. Jeżeli drużyna wygrywa i gra mało, no w ogóle co się dzieje na boisku, jeżeli drużyna wygrywa, to jest dobrze i nie jestem w ogóle rozczarowany, czy mało grałem, czy dużo grałem, to nie ma znaczenia. Jeżeli właśnie drużyna wygrywa, to jestem zadowolony z tego.
Montgomery jednak troszeczkę chyba był za silnym zawodnikiem dla ciebie, jak grałeś z nim 1-1.
Na pewno Montgomery jest specyficznym zawodnikiem, który nie szuka swoich punktów, nie wiem, za trzy, po różnych penetracjach, on bardziej szuka punktów spod kosza. Jest zawodnikiem, który właśnie ciągle poruszał się w trumnie i trzeba było właśnie zwracać uwagę na zestawienie jego, a jest niższym zawodnikiem, troszeczkę cięższym, więc na pewno był z tym kłopot.
To jak będzie w tym meczu z Polpharmą u ciebie? Wygracie, zdobędziesz dużo punktów? Deklaruj się.
Jeżeli wygramy, zdobędę 0 punktów, to będę na pewno zadowolony. Ale na pewno będę chciał się pokazać z jak najlepszej strony, bo no, z mojej postawy, czyli z mojej postawy, z meczy, w których wystąpiłem, to nie byłem za bardzo zadowolony. Na pewno dam się wszystko jak w obronie, jak i w ataku. Jeżeli wygramy, to będzie dobrze.
A jak czujesz, ile jeszcze brakuje ci do takiej dobrej dyspozycji, dobrego poziomu?
No, ciężko sobie odpowiedzieć na to pytanie. Czuję się coraz lepiej mentalnie, psychicznie, fizycznie, więc wszystko idzie w dobrym kierunku.
Czy zmiana kapitana jakoś wpływała na was jako na zespół?
Nie, myślę, że nie. Od początku było dwóch kapitanów, więc obaj mieli dużo do powiedzenia.
Ja mam jeszcze pytanie do trenera o Mateusza. Bo trener mówi, że na treningach, znaczy przed meczem z Rosą, na treningach, a w meczu to była zupełnie inna drużyna. Czy Mateusz na treningach, a w tych pierwszych dwóch, trzech meczach też jest zupełnie innym zawodnikiem? Czy na treningach gra właśnie tak, jak by chciało się tego od niego oczekiwać, a później po prostu w meczu nie wychodzi, czy po prostu ta nieco słabsza forma przejawia się i tu, i tu?
I don't know, the first thing I think that Mateusz is young player. And not every young player, is some kind of aggressive or something like this, to step on the court and to show who I am. Sometimes they need a time to understand, to feel something inside that I can do much more than I'm thinking. So if he is doing this on the practices, I think that, step by step, he will start to do this and on the game. He just must to believe in himself, and that's all.
To często się zdarza tak z młodymi zawodnikami, że wychodząc na mecz są trochę jakby przestraszeni, nie mogą się dostosować do warunków, które tam panują. Mateusz, możliwe, że u niego też jest taka właśnie sytuacja. On po prostu musi uwierzyć w siebie, że jest w stanie robić więcej niż to, co robił do tej pory, nawet grając gdzie indziej. I jeżeli to zrobi, to na pewno będzie dużo lepiej i to, co z treningu przeniesie na mecz, to wtedy zobaczymy jego prawdziwy obraz.
Mateusz, uwierzyłeś już w siebie?
Czujesz się jeszcze młodym graczem, czy już nie?
Ja myślę, że to jeden z takich przyczyn tego wszystkiego może być to, że no, pierwszy raz przeszedłem gdzieś dalej do innej drużyny. Byłem 6 lat w Gdyni, no poza zmianą z Asseco do Startu. I może to jest też taka jedna z przyczyn, że ciężko mi jest przestawić się, czy nie wiem, może boję się zrobić błędu, ale na pewno na mecz wchodzę skoncentrowany. No i na pewno będę chciał się pokazać z jak najlepszej strony i pokazać, że wierzę w siebie, jak i że będzie dobrze.
To nieraz jest tak widać na boisku, że na przykład robisz coś, co potrafisz, wchodzisz tak agresywnie czy dynamicznie na kosz, nie udaje ci się zdobyć punktów, nie tracisz wtedy wiary z każdą taką akcją, że o kurde, nie udaje się.
Nie, nie, wtedy próbuję właśnie wrócić jak najszybciej do obrony i obronić tę piłkę, którą ja straciłem.